Co najbardziej spodobało Ci się po spotkaniu z improwizacją?
Trener, spontaniczność, świetnie się bawiłem.
A poza mną?
Wiesz co, no wszedłem w flow w 15 minut, nie? To się rzadko zdarza, nawet nie wiem, kiedy czas zaczął biegnąć zupełnie inaczej, świetnie się bawiłem.
A pamiętasz figury, jakie wtedy wykonywałeś?
Wiesz co, niewiele pamiętam, natomiast emocje pozostaną, nie? Było świetnie.
Mi oczywiście wielka energia, wspaniali ludzie. I bardzo podobało mi się to, że mogłam zauważyć, z czym mam problemy i nad czym muszę pracować.
A czy wiesz, że seplenisz?
Nie. Naprawdę? <laughs> No może dlatego, że chcę szybko wszystko powiedzieć. To.
Podobało mi się to, że mogłem znaleźć odskocznię od tego dnia, poznać ciekawych ludzi i jeszcze mógłbym tutaj dużo mówić, ale
A się wstydzisz?
tak, jestem zawstydzony trochę.
Szkolenie.
<laughs> Na moje przeszkolenie naprawdę warto przyjść. To jest improwizacja, to jest życie naprawdę, to jest przekraczanie własnych barier, to jest fantastyczna zabawa, to jest stawanie się dzieckiem na trzeźwo, to jest...
Jak nie przyjdziecie, to skoczę!
<laughs> Musicie przyjść, bo skoczy! To jest naprawdę fajna rzecz, fajna zabawa. Można poznać nowych ludzi, można poznać siebie. No cóż, no wspaniale jest, przyjdźcie.